Cześć! Dziś mam przed sobą dwa zewnętrzne urządzenia Mikrotika. To jest OmniTIK i S X T. Oba te urządzenia wyszły mniej więcej w podobnym czasie, jako komplet, który miał współpracować ze sobą. Na bazach stosujecie OmniTIK-a, a na urządzeniach klienckich u klientów S X T. OmniTIK jest to urządzenie działające w paśmie pięciu gigaherców, wyposażone w anteny i moduł radiowy o dwóch polaryzacjach. Czyli tutaj są dwie polaryzacje. Anteny mają charakterystykę dookólną teoretycznie, czyli powinny wokół nadawać. Nie mają jakiegoś szczególnie dużego zysku. Także to urządzenie raczej na krótkich dystansach się stosowało. No i dokładny model to jest OmniTIK U pięć H N D. To jest ta wersja OmniTIK-a bez zasilania na portach tutaj. Wszystkie porty są stu megabitowe w tym urządzeniu. Jest pięć portów LAN i z pierwszego portu możecie go zasilić przez P O E. Tutaj żadnego zewnętrznego wejścia zasilania nie ma. Natomiast wersja była jeszcze taka, że te cztery pozostałe porty miały wyjście zasilania, więc można było z tego zasilić jakieś dodatkowe urządzenia na bazie, które były. Tu jeszcze jest dodatkowo port U S B. Te OmniTIKi były dość powszechnie stosowane przez I S P, zwłaszcza jako jakieś małe bazy. Zaletą oczywiście jest to, że nie trzeba się bawić z jakimiś pigtailami, montujecie gotowe urządzenie, konfigurujecie i działa. No i później u klientów stosowało się S X T. To też jest dwupolaryzacyjne urządzenie, ono ma antenę w miarę jakąś tam kierunkową, nie pamiętam ile D B I ono ma. E, tutaj to S X T akurat, które mam, to jest używane, jest dlatego żółta obudowa, bo wisiało na słońcu. OmniTIK to akurat jest leżak magazynowy, więc nie ma żadnych śladów użytkowania, wygląda jak nowy, bo po prostu leżał cały czas w zamkniętym pomieszczeniu. Natomiast to S X T już ładnych kilka lat gdzieś tam wisiało sobie na dworze. To jest dalej sprawne urządzenie. No i je po prostu się montowało na odpowiednich uchwytach, tak oba te urządzenia OmniTIK i S X T miały identyczne uchwyty. E, tutaj mam pokazane, jak one wyglądają. To się po prostu tutaj bierze i jak, jak chcieliście to założyć na maszt, to tą część mocowaliście do masztu. Polecam jakieś metalowe do mocowania opaski zaciskowe stosować, nie plastikowe, no bo plastikowe trytki wam po pewnym czasie zawsze pękną. Nawet jeżeli to jest czarna trytka odporna na U V, to różnie z nimi bywa. Jeżeli montujecie trytkami, to tak ze trzy przynajmniej dać. No i wtedy to wsuwacie tutaj, to klika, no i później, żeby to wyjąć, to trzeba nacisnąć. No i tutaj troszkę to popieścić, bo to dość ciasno siedzi. Także trzeba tutaj to o, trochę tutaj poruszać. No i wtedy wychodzi, tak, identycznie z OmniTikiem. Też to wsuwam. Tak, i oczywiście mogę to później zdjąć, jak mam taką potrzebę. Teraz wam pokażę, jak te dwa urządzenia wyglądają wewnątrz i w ogóle jak je otworzyć. Jeżeli chodzi o OmniTIK-a, no to tak na pierwszy rzut oka nie widać tutaj żadnych śrub ani żadnych zatrzasków, jak to rozmontować. Ale tutaj pod tymi tutaj okrągłymi zaślepkami, tak naprawdę naklejkami właściwie zaślepiającymi to, no są ukryte śruby i wystarczy je odkręcić. Wtedy jak je odkręcicie, to będziecie mieć dostęp do wnętrza tego urządzenia. Tak? Tutaj odklejamy sobie te naklejki.
Jak odkręciłem te śruby, to sam demontaż jest bardzo prosty, dlatego że wystarczy wyjąć ze środka tutaj całość, wychodzi. Wtedy zobaczcie, mamy już tą płytkę drukowaną. Tutaj widzicie dwie anteny, procesor, moduł radiowy. To jest najprawdopodobniej pamięć flash, to jest najprawdopodobniej RAM. Tutaj jak widać nawet radiatora nie ma, dlatego że z tego co pamiętam, to on był chyba na czterysta megaherców tylko taktowany, więc radiator nie był potrzebny. Chociaż przy tym, że on pracuje na dworze i często było tak, że było dość wysokie temperatury tam, no to różnie mogło być. Tu jak widzicie są anteny obie, a szczerze mówiąc nie wiem, która w jakiej polaryzacji pracuje. Wiem, że ludzie potrafili te urządzenia tak przerabiać nawet, nie wiem po co, ale tak robili, że odlutowywali te anteny i przylutowywali to do jakiejś anteny sektorowej, bo chyba dlatego, że swego czasu te Omnitiki były bardzo tanie, można było je za jakieś śmieszne pieniądze kupić i paradoksalnie były tańsze niż routerboardy z gniazdami na antenę zewnętrzną. Nie wiem, jakiś nadmiar był ich na rynku, widocznie urządzenie się nie przyjęło zbytnio. A sektorów ludzie potrzebowali, no bo sektory są zazwyczaj lepsze, dlatego że nie zbierają zakłóceń ze wszystkich kierunków. Jedyne co to zbierają zakłócenia no, z tego kierunku, w którym został ustawiony ten sektor, a to zbierało zakłócenia ze wszystkich stron. Jeżeli nie mieliście klientów podpiętych ze wszystkich stron, tylko na przykład z części, no to łatwiej, to lepiej było z punktu widzenia radiowego roz, rozbić to sobie na sektory. Także tutaj tak to wygląda, no te anteny dość takie specyficzne, bo to kawałek płytki drukowanej, odpowiednio przylutowanej. Też mówię, nie wiem, która ma, która miała poziomą, która pionową polaryzację, czy obe nie miały nawet pionowej. Raczej nie, dlatego że S X T ma poziomą i pionową, więc tu też pewnie któraś ma pionową, któraś ma poziomą. I teraz może rozmontujmy sobie to S X T. Jeżeli chodzi o demontaż S X T, no to sprawa jest troszeczkę trudniejsza w takim sensie, że nie ma tutaj w ogóle żadnych śrub. Tutaj pod tym, pod tą klapką, jeszcze tego nie pokazałem wcześniej, jest miejsce na kabel LAN. Tutaj wpinacie kabel LAN, jak montujecie to u klienta. Tu jest jeszcze opcja, że możecie odkręcić tą śrubkę i przykręcić tutaj uziemienie. Tak jest nawet podpisane jako G N D Earth, czyli ziemia. I tutaj macie P O E in od dziesięciu do trzydziestu woltów, tak sto megabitowy port, bo to jest zwykła S X, to jest S X T Lite piątka akurat, to jest wersja Lite. S X T zwykła się czymś tam różniła, już nawet nie pamiętam. Były różne, różne wersje tych S X T, później wyszła gdzieś wersja A C, to jest wersja N, jeszcze to stara. Także wiele tego było. No i tu oczywiście można sobie tą śrubkę odkręcić. No i wtedy przymocować tutaj uziemienie do masztu, to gdzieś nawet na stronie Mikrotika, jak poszukacie, to jest film. Ja może w opisie do filmu no, tego swojego umieszczę go, żebyście zobaczyli, jak to mocować. Tak jest pokazane na maszcie, żeby tutaj kawałek kabelka uziemiającego sobie dać i tak dalej, żeby te wyładowania atmosferyczne zbytnio mu tam nie zaszkodziły. Tu obok jest jeszcze możliwość resetu tego, tak jest przycisk reset, jest to ten słynny półksiężyc mikrotikowy do resetowania. Tylko pytanie, no jak to rozkręcić wszystko?
No tutaj znaczy jak rozkręcić, rozebrać właściwie, bo tu nie ma co rozkręcać. Tutaj jeżeli chodzi o demontaż tego urządzenia, no to trzeba popodważać ze wszystkich stron zatrzaski, które są, dlatego że to jest wciskane wszystko i w taki sposób mocowane. Czyli żeby się za to zabrać, to ja potrzebuję jakieś, jakieś narzędzie do podważania zatrzasków, plus jeszcze sobie zastosuję tutaj takie elementy, które spowodują, że zatrzaski się z powrotem nie zamkną. Udało się wreszcie tutaj to podważyć wszystko. Okazuje się, że to plastikowe narzędzie troszeczkę za słabe jest. Ono jest dość delikatne w sensie takim, że nie niszczy obudowy, ale ta obudowa od S X T K, S X T K jest dość solidna. Musiałem czegoś metalowego, co też nie jest ostre, użyć. No i mamy wtedy dostęp do środka. Tu oczywiście, jak widać, syfu dość dużo. Jakieś w ogóle robale nawet były. Także urządzenie nie jest dość szczelne, jeżeli chodzi o jakieś warunki atmosferyczne. Niestety wiem, że z nimi były też problemy, że potrafiły korodować niektóre wersje, te, te pierwsze zwłaszcza, później już coś tam poprawili. Tu żeby to wyjąć, to najpierw muszę te elementy piankowe zdemontować. No i tutaj wystarczy, że podważę wtedy tutaj dwa takie, no, zatrzaski są. Trzeba tutaj to wtedy wyciągnąć jakoś, co może być dość trudne. Może od tyłu sobie popcham, zobaczę, jak to zdejmę, to może będzie łatwiej. I spróbuję tutaj. O, dobra, teraz już idzie łatwiej. Jak od tyłu tutaj sobie wspomogłem się. O, dobra, wyszło. Czyli to było tak założone, to trzeba by w taki sam sposób później zmontować. No tu widzicie, że korozja nieźle poszła. Skorodowały te części z modułami radiowymi. Tu jakiś pająk w ogóle jest, martwy. E, tutaj radiator na tym wszystkim. No i niestety, widzicie, słabo zniosło upływ czasu. Tutaj pod spodem jest antena. Właściwie to są dwie warstwy w ogóle, bo tutaj jest... Tu pod spodem są promienniki, jest taka, widzicie, kanapka jakby z płytek drukowanych, no nie? Czyli jest tutaj ta główna płytka drukowana z procesorem, ze ze wszystkimi modułami radiowymi. Tu jest druga warstwa, to jest płytka z anteną, no i tutaj jest ta warstwa taka promienników, które kształtują tą wiązkę anteny. To oczywiście mógłbym jakoś spróbować tutaj wyjąć, aczkolwiek nie chcę tego robić, się boję, że uszkodzę, bo ta płytka jest troszeczkę taka, znaczy bardzo delikatna, jest bardzo cienka ta pierwsza, ta środkowa jest trochę grubsza.
I tutaj są takie zatrzaski zrobione, które no musiałbym jakoś podważyć i wyjąć to wszystko, natomiast boję się, że zniszczę tą płytkę, a nie chciałbym tego urządzenia niszczyć, bo ono po prostu jest sprawne, działa. No ale zobaczę, może się uda delikatnie tu wyjąć i nie uszkodzić całości. Aha, bo tu są tak zatrzaski zrobione, to może faktycznie wyjdzie zaraz. Może się to da wyjąć. Udało się to zdjąć. To jeszcze na środku jest jedno z mocowań, chyba po to, żeby w fabryce się nie pomylili i założyli w dobry sposób, chociaż to wszystko jest symetryczne, ale tutaj są te wycięcia, więc one nie są symetryczne już i może istotne jest, jak będą zrobione. Jak widzicie, samą antenę też zaczęła brać trochę korozja, bo, bo tu nie jest taka idealnie błyszcząca. Są jakieś już tutaj pojedyncze wżery. Z drugiej strony tej anteny niestety nie pokażę, dlatego że tutaj już musiałbym to odlutowywać. No i właściwie tutaj nic ciekawego nie było pod tą płytką. Także mogę to z powrotem później złożyć. Bo tak jak widzicie, jeszcze sama obudowa no jest mega zasyfiona, jakieś robale tutaj wlazły. Niezbyt szczelne urządzenie, no generalnie mówię, ludzie mieli z tym problemy, że im korodowały nawet jakieś niektóre wersje. No ale tutaj jak widać, no ta się jakoś trzymała, mimo tej korozji. Tutaj wiem, że niektórzy robili takie patenty, że w ogóle przed montażem rozbierali całość, pokrywali lakierem nawet, żeby to nie korodowało. To i tak jest chyba lepiej, bo te Lite to już była nowsza wersja. I oni już coś tu zmienili i to aż tak nie koroduje jak te poprzednie wersje, bo te poprzednie to płytka drukowana chyba nawet potrafiła korodować, z tego co pamiętam. Gdzieś tam były zdjęcia na jakichś forach. Jak znajdę gdzieś, to może też wrzucę w opisie do filmu. Także tak wygląda to S X T jako urządzenie klienckie. Jak widzicie, dość proste rozwiązanie, zwłaszcza jeżeli chodzi o sposób montażu tego, tak? No bo jeżeli widzieliście mój film o tym, jak kiedyś z mikrotikami się robiło, no to kiedyś było tak, że trzeba było ręcznie te pigtaile łączyć i tak dalej, bawić się w to wszystko, te boksy były dachowe. Natomiast tutaj tak to wygląda, że gotowe urządzenie wieszacie, możecie już nawet się wcześniej skonfigurować sobie w biurze, no i sprawa załatwiona. Jeżeli film wam się podobał, to dajcie lajka, subskrybujcie. Z mojej strony to by było na tyle. Do następnego.